John Paulson, człowiek, który zarobił miliardy podczas kryzysu finansowego w dwa tysiące ósmym roku, obstawiając przeciwko rynkowi nieruchomości. Jak udało mu się przewidzieć katastrofę i jak możemy z jego historii wyciągnąć lekcje na przyszłość? Inteligentne handlowanie, Twój przewodnik finansowy. Handel, inwestycja, giełda. Witajcie na kanale Inteligentne Handlowanie, gdzie odkrywamy historię największych inwestorów i traderów na świecie. Dzisiejszy odcinek poświęcony jest Johnowi Paulsonowi, legendzie hedge fundów, który zyskał międzynarodową sławę, zarabiając fortunę podczas kryzysu finansowego w dwa tysiące ósmym roku. Omówimy jego strategię inwestycyjną, sukcesy i lekcje, które możemy zastosować także na polskim rynku. Jeśli dopiero zaczynasz swoją przygodę z giełdą, koniecznie sprawdź naszą playlistę A B C Inwestowanie, przewodnik po giełdzie. A teraz zanurzmy się w historii Johna Paulsona. Kim jest John Paulson? John Paulson to amerykański inwestor i założyciel Paulson and Co, jednego z najbardziej znanych hedge fundów na świecie. Swoją sławę zbudował na jednej z najbardziej dochodowych transakcji w historii finansów. Obstawianie przeciwko amerykańskiemu rynkowi nieruchomości w latach dwa tysiące siódmym do dwa tysiące ósmym. Strategia podczas kryzysu finansowego. Paulson dostrzegł, że rynek nieruchomości w U S A jest przegrzany i pełen toksycznych instrumentów finansowych, takich jak obligacje hipoteczne M B S oparte na subprime, korzystając z instrumentów takich jak C D S Credit Default Swaps. Obstawił, że te aktywa stracą na wartości. Jego analiza i determinacja pozwoliła mu zarobić dwadzieścia miliardów dolarów dla swojego funduszu. Kluczowe elementy strategii Paulsona. Dogłębna analiza rynku i identyfikacja bańki spekulacyjnej. Wykorzystanie instrumentów do zabezpieczenia pozycji. Odwaga, by postawić na coś, co większość rynku ignorowała. Inspiracja dla polskich inwestorów. Chociaż skala i specyfika działań Paulsona były wyjątkowe, jego podejście do inwestowania może inspirować także polskich inwestorów. Przykłady zastosowania podobnych strategii na polskim rynku. AnalizaFundamentalna sektora nieruchomości, na przykład wzrost cen mieszkań w dużych miastach. Obserwacja sektorów gospodarki, które mogą być nadmiernie eksploatowane, jak rynek energetyczny czy e-commerce. Korzystanie z funduszu E T F i kontraktów futures, aby zabezpieczać swoje inwestycje.
Lekcje od Johna Paulsona. Paulson nauczył nas, że jego podejście było wyjątkowo ryzykowne i wymagało dogłębnej analizy rynku oraz szczegółowego zrozumienia mechanizmów finansowych. Jego sukces podczas kryzysu w dwa tysiące ósmym roku pokazuje, że warto płynąć wbrew rynku, być niezależnym analitykiem, ale tylko wtedy, gdy dysponujemy mocnymi dowodami na poparcie swoich prognoz. Dogłębna analiza rynku to absolutny fundament każdej decyzji inwestycyjnej. Tutaj kluczowe jest zrozumienie sygnałów, które mogą wskazywać na nadchodzące zmiany. Jednakże taka strategia nie jest dla każdego. Większość inwestorów powinna kierować się zasadą The trend is your friend, trzymając się dominujących trendów rynkowych. Przykład roku dwa tysiące siódmego, który omawialiśmy w jednym z naszych wcześniejszych odcinków, Historia krachów giełdowych, co nas uczą, pokazał, że już wtedy indeksy osiągnęły swoje szczyty, a rynki weszły w fazę boczną, co mogło wskazywać na zbliżający się kryzys. Takie wskazówki są jednak trudne do wychwycenia i wymagają dużej wiedzy oraz doświadczenia. Dlatego dla większości inwestorów kluczowe jest unikanie nadmiernego ryzyka i skupienia się na inwestycjach zgodnych z dominującymi trendami oraz solidną analizą danych. Krytyka i kontrowersje. Nie można jednak pominąć kontrowersji związanych z jego działalnością. Paulson był krytykowany za to, że zarabiał na kryzysie, który wpłynął na miliony ludzi. Warto jednak pamiętać, że jego działania były zgodne z zasadami rynku, a sukces wynikał z trafnych analiz. Jakie lekcje wyciągacie z historii Johna Paulsona? Czy dostrzegacie na polskim rynku sektory, które mogą być przegrzane? Podzielcie się swoimi opiniami w komentarzach. John Paulson to przykład, że wiedza, analiza i odwaga mogą przynieść niezwykłe wyniki, nawet w trudnych czasach. Jeśli chcesz zgłębić tajniki inwestowania, zasubskrybuj nasz kanał Inteligentne Handlowanie i zostaw łapkę w górę. Dziękujemy za wspólnie spędzony czas i zapraszamy na kolejne odcinki.
I pamiętajcie, inteligentne handlowanie to podstawa. Dziękuję za oglądanie.
Do zobaczenia w kolejnym filmie.